W transie jest.
Dobra, panowie, gramy w zajebistą grę wspólnie.
No way!
<laughs> Ej, ty jesteś dzisiaj jakiś kurwa rozjebany.
Yy, za dużo cukru, k***a.
Nie, nie. dziesięć minut temu był totalnie inny, nie?
Tak? Aha, czyli atencjusz jebany.
Próbuję się przypodobać, żeby wiesz mi co tego profity.
<laughs> Ja pierdolę.
Tak, tak, tak.
Dobra, wysyłam wam na P W link do dołączenia do skribblio.
To jest zwierzaczek, ten malutki krążuszek, ten, ten, ten.
Tak, to ten mały zwierzaczek.
Ojej, jaka żuża! Jejku, taka malutka.
Nie, dobra, zamknijcie się, kurwa!
Opiumowa dama!
Ja pierdolę, zaraz wyjdę z siebie, zaraz wyjdę.
<laughs> Dole.
O nie, Krawcu dołączył, kurwa! Tam wybiera słowo. Szybciej, kurwa. Lewo, gówno, mózg. Co to kurwa jest? Grzyb. No co to jest? A, ja napisałem S S R Z, ja pierdolę.
Dobra, zgadłem.
Ale jestem idiotą jebanym. Ja pierdolę, że łupię przez R Z, nie?
Kurwa!
pięćset.
Ten nie zgadł jako jedyny.
<laughs> Zwierzak nie zgadł, jak ja już nawet powiedziałem, idioto jebany. Ludzik, człowiek, karton. No co to kurwa jest?
Dwa.
FedEx! Haha, kurwa jest!
No jak? Co to jest?
Sował.
Dostawa!
Zamknij p***ę!
Dostawa! Dostawa!
Na chuj mówisz,
<laughs> Dzięki,
Dostawa,
k***o?
ja jest,
bez kitu.
Na chuj mówisz!
zdążyłem! Zdążyłem!
Czapka.
Pikachu.
<laughs> Co to jest? Na A, widzowie, na A!
Pikachu.
Na A? As?
Asterix. Kurwa, powiedziałem na głos.
Jest! Dobrze! Dzięki za...
<laughs> Ja pierdolę.
Nie, dzięki za podpowiedź! Asterix, moi drodzy! Asterix!
Emoji. Szef. Pizza. Włoch.
Zamknij p***ę, proszę cię, kurwa.
Chińczyk. Ostatnia litera O! Co?
Nie wiem co.
Gówno, kurwa! Daję dislike'a, co to jest za...
Da dislike,
Jaki
Daję
bana
chujowy
dislike,
dostanie, kurwa.
macho!
macho.
Ja pierdolę, macho!
Macho, ja pierdolę.
Sraczo, debilu ty! sto Delmacińczyków, nie, człowieku?
To jest takie brązowe i to ma takie zielone łodyżki.
Co to kur... Mam! Let's go!
I to ma takie zielone, to ma takie zielone.
Zamknij tę p***, zamknij ten ryj!
Tego nie wiem, tego nie znam, tego nie rozumiem.
<laughs> Czemu ty gadasz jak ona?
<laughs> To jest takie czerwone, na tym się buja, a ja nie mogę, bo za dużo waży.
Wisielec! Przestań, kurwa! Przestań, bo gadasz jak ona, kurwa, ty! Ja pierdolę, stary, jeden do jednego!
Nie piję piwa, ale harnaś moim piwem. Miejsce pierwsze.
S, gwiazda.
Gwiazda.
Jest!
Dobra, łatwe.
S, kurwa. Ej, jestem stary siódmy, kurwa, to nie tak źle!
S.
Bez rąk! A, nie.
Bez nóg!
<laughs> Co to kurwa jest? Mutant. <laughs>
No nie, to ma dwa człony.
The Rock na
The
Der...
K!
Rock.
Ja
Po polsku gramy,
Ty kurwa!
pierdolę!
kurwa.
Ja pier...
Kurwa mać!
To się dało sto razy lepiej narysować, kurwa.
Ja pierdolę, nie no nieźle, stary. Mogłeś narysować tą emotkę, debilu, kurwa. Co to kurwa jest?
Co to kurwa jest?
Nie wiem, szarfa, desk.
Co to kurwa jest?
Szalik.
To musi być coś prostego, bo on to, widzisz, wolno rysuje.
Trzecia literka T.
Dobra, zjada ta gra, nie podoba mi się.
Nie wiem, nie wiem.
Dobra, łatwe, łatwe.
Sto, a wstążka.
Wstążka!
Nie, a pisałem szarfa.
Ja pierdolę, stary, wstążka, kurwa, nie? A dobra, kiedy ja będę rysował, kurwa, jako streamer?
Co to? Brązowe gówno?
<laughs> Ty jesteś, kurwa, kaczka.
Chińczyk.
Co ty pierdolisz, debilu? Co to kurwa jest?
No to faktycznie, to łatwe. Łatwe, jak masz y, jak masz cy, to...
A kucyk, kurwa!
Kucy, kucy, no, no.
Ja pierdolę, tępy zje. Fajny, kurwa, kucyk, debilu, nie? Na dziesięć liter?
O, to sześcian.
Łatwe.
Nie, zamknij mi... Nie,
Nie wiem, co to jest.
Ale...
No policz jak ośmiu, debilu.
To... Ale raz, dwa, trzy, cztery, pięć, okej.
Ja napisałem sześć, ale co za debil.
Ja pierdolę.
Dobra, jest git, jest git, sześciokąt, zgadłem.
Sześciokąt, ku... A najlepsze, że to pisałem, nie?
Zgadłem, zgadłem, zgadłem.
Chuj by to.
Ja pierdolę.
By to.
No zgadłem, kurwa debilu, zamknij pi... Sześcian.
Drzwi.
Okno, kokon, motel.
Mam! Jako pierwszy, kurwa. Esz, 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 widzowie, esz.
Co to k***a
Drzwi?
Drzwi, kurwa.
jest?
Tam masz drzwi, wypierdalaj. S, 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 A, S, A, S, A, S, A, S, A, S, A, S, A.
S, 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 S,
Co to jest?
Kamyk.
O, mam. Kamień, kamień. Niezły kurwa kamień, nie? Daję dislike'a. Wygląda kurwa stary jak dziupla.
Wygląda jak bułka, ale taka szara.
To nie, że, że nieźle wpierdalasz na śniadanie kamień, stary. Co to jest? A na osiem liter, na osiem liter.
Dziura.
<laughs> Spychacz. Kurwa. No co to kurwa jest?
Dobra.
No wpisuję koparka.
S, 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 S,
Buldożer.
B, co to jest?
S.
Na B?
Buldożer.
Nic, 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 kurwa.
Betoniarka.
Dobra, S. Sam zgadłem, sam, sam zgadłem.
Łatwe, łatwe, łatwe.
Buldożer, buldożer.
Drzewo.
No jak już ktoś to kurwa zgadł?
Co jest kurwa na A? A na koniec. Mam! Let's go, kurwa. To co masz
Ale strzałka.
Ale strzała.
spocone zawsze, ty dziko. Paszka. Co to kurwa jest? sześć liter, sześć liter. Mam.
Księżyc.
Kurwa, S, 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 S!
S, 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 S. Dobra, teraz zwierzak, uwaga.
Teraz zwierzak.
Ja teraz daję dislike'a. osiem liter, widzowie.
Autostrada do szpitala.
<laughs> Co to kurwa jest? E przedostatnia litera.
Czołg.
Co to kurwa jest? Niezły rysunek, nie?
Nieźle narysowałeś, kurwa.
Nikt nie zgadł, nikt nie zgadł.
Ale ja zaraz nie będę lepszy pewnie.
Nikt nie zgadł.
Przypominam.
Ja pierdolę, Mercedes!
Mercedes! Co to ma do Mercedesa?
Ale ty jesteś kretynie, bo on ten debil narysował mnie w rowie, kurwa.
Aha.
Jebany zjeb. Jak kurwa już będziesz w szpitalu, to też będziemy cię rysować. Śmieciu jebany. jedenaście liter.
Nie zdążyłem, za mało czasu.
Zapalniczka.
Dzięki.
Ty, Janina, jesteś kurwa dziką, nie?
Ale na ty, Janina, podpowiadasz, debilu. Dobra, teraz ja.
A, dobra, widziałem, już, już mówię co ma.
Kurwa, widziałeś, d***o jebana.
Co kurwa?
Tory.
Nie, właśnie nie.
Wszyscy zgadli, zanim zdążyłeś narysować, co to jest w ogóle.
Kominiarz. Pociąg.
Ale nieźle, żeś kurwa narysował. Widać, że nigdy nie jechałeś, co?
Może cheaty są do tego.
Pociąg! Gratulacje!
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Czy ty kiedykolwiek pociąg widziałeś?
Tak.
Zamknij p***eczkę. osiem liter, widzowie, osiem liter, widzowie. No, no.
S, a, Kamilexio, a te same łby, co?
O, eee, kurwa, nice.
No, banalne. Janina, i co? Już nie jesteś taki wygadany, kurwa.
No, co tam, Janinka?
No, co tam,
Może se napisz kaktus, co?
Słońce, debilu, słońce napisał.
Janinka, kurwa, co tam, co tam?
Janina napisał słońce, ale idiota.
Napisz słońce. My.
Afryka, weź ty się pierdol czerep.
No dobra, kurwa.
Afryka!
<laughs> Że to obvious było.
Pustynia, kurwa.
Afryka. Co to jest?
Co to jest?
osiem liter, widzowie. Okablowanie. <laughs> Co to jest? Tamburyno. <laughs> Co to jest? Q?
Na k?
S?
No co to jest?
<laughs> No co kurwa, no debile.
Nie mam, nie mam pojęcia.
No jak?
Dobrze widzę twojego streama, S.
No przecież ja nie mam na streamie... Aha, bo ty kurwa widzisz, co ja piszę na czacie. No na chuj patrzysz, stary.
Ja nie wiem.
Dobra, pięć liter, śmieć, zwierzak. No jak kurwa?
Łatwe, no przecież widzisz, co to jest.
No nie wiem.
No nie
Dywan,
Dobra, dobra, ja już
pier...
kurwa?
wiem, no.
A, no tak, bo za ciebie ludzie robią rzeczy, zapomniałem, zapomniałem.
Ty jesteś, ty jesteś kurwa głupi,
Ty w życiu,
Nie, nie, właśnie.
w chuj, nie?
kurwa...
Co ty pierdolisz, debilu? O.
Ty jesteś po informatyku, przypominam. Ty jesteś, kurwa, zjeb po informatyku.
A ty jesteś po chemioterapii, ty kurwa jebana, się nie odzywaj, kurwa jebana.
What the kick.
Zamknij p***ę.
Co to jest, kurwa?
Twoja głowa, nie poznajesz? Mnie to śmieszy, stary.
Zabawny, kurwa, zjeb. Zabawny zjeb, kurwa.
Dobra, łatwe, łatwe.
Mnie to śmieszy, stary. Co to jest, kurwa?
Co to kurwa jest?
Ziom.
Kurwa, nie wiem, cztery litery?
Ta dupa, debilu. Uma, U przedostatnia literka.
U, kurwa, skryskowane? Co to jest, kurwa?
Usunął wszystko, usunął wszystko, ja
A, chłop troluje.
<laughs> Nie dowiecie
pierdolę.
Zajebiście.
się.
Gu- nie, pierwsza
Głów?
No właśnie nie, nie wiem, co to jest.
litera? Głowa, głowa. <laughs> Co? Głód.
Co za ku...
Ja
What?
debil.
Ja pierdolę, co za zje...
pierdolę.
Pięć liter. No kurwa, farmer, kurwa, co to jest? Na C?
Co to kurwa jest, zwierzak?
Co to kurwa? Wykrywasz metali? Ale nie można pisać, kurwa. Chłop, kurwa. Co mega, żeś kurwa, stary.
To. No szybciej rysuj, kurwa, no co
A
Zamknij
ty robisz, debilu
zamkniesz kurwa
mordę!
jebany?
mordę. Masz.
No i co kurwa masz?
Co to jest, kurwa?
Mam, no mam, no dobrze narysowałem. Ty co to jest, mówisz? Ty jesteś taki, kurwa, wielki internetowy, kurwa, znawca?
A!
A.
Ja pier... Co za, kurwa,
Kurwa!
Dobrze, dobrze.
cringer jebany.
A! Dawaj, Kamilexxior.
Kurwa, co?
Co to jest?
Co to? O, to ja on powiedział co, on nie wie, co to jest nawet pewno, kurwa.
Wiem, wiem, w sensie nie wiem jeszcze, ale
Co to kurwa jest?
Czyli to nie będzie coś obvious, to nie będzie coś obvious.
muszę zrobić tak.
Co ty robisz, kurwa? R równa się E?
Czyli co, krowa? Krowa to R, kłowa, kurwa? Co? <laughs> Ej, ja
Słowo, ty.
Dobrze jest.
pierdolę, jestem zjebany, stary, ja tego nie napisałem, bo myślałem, że to błędnie myślę, bo nie wiedziałem, że jest takie słowo jak kłowa.
Ta. No ja tak samo, ja tak samo.
<laughs>
Dobra, rysuję, rysuję, cicho. Eee.
I co to jest, kurwa?
Mam, mam, kurwa.
Łatwe, kurwa, źle napisałem.
Kamileksior.
Co?
Pokój wytrzeźwień?
Pokój wytrzeźwień.
To pokój wytrzeźwień!
O! Jo pierdolę.
Pokój wytrzeźwień!
<laughs>
Elmo!
No przestań!
Zamknij pysk.
Kurwy.
Mam!
Narysowałeś domek. I o chuj chodzi.
Okej.
Mam, kurwa, dobra.
Widzowie, odpowiedź to drewniana chata. Chata.
Czym chata bogata?
Ja pierdolę, weź ty już utkaj łeb. Co to jest? Co to kurwa jest?
A?
Moncler!
Jak on to zgadł, kurwa? No ja nawet nie rozumiem tego obrazka.
Z...
Łatwe, łatwe. Dobrze narysował, dobrze to narysował.
Co?
Co kurwa dobrze narysował?
No dobrze to narysował, zaraz zobaczysz hasło, to dobrze
Kurwa.
Nie wiem.
narysował.
A zapach!
Palić leszcze z internetu.
Ja
A.
No, no.
pierdolę. Chłop narysował logo tlenu, kurwa, człowieku, sprzed, przed kurwa dwudziestu lat, no i dzisiaj to jest taki komunikator,
<laughs> Bez
Nie
kurwa.
kitu.
przejmuj się, widzu, dobrze
Bez kitu.
Komu...
narysowałeś. Oni
Logo tlenu.
Tlen kropka p l.
mają zamknięte głowy po prostu.
Wpiszcie sobie, widzowie, w Google Grafika, tlen kropka p l, kurwa, to zobaczycie. Łeb narysował, kurwa, jak logo tlen kropka p l. Co to jest? Chillwagon!
<laughs> Zamsone! <laughs> Co to kurwa jest?
To jest ty, ty, ty w V R kurwa tych.
A, przecież inaczej napisałem.
A, bo to jest asasyn przez y!
Prze przez y. Przez y, no.
Przez y jest napisane.
Ja pierdolę.
Asasyn!
No i kurwa, Święta Trójca zgadła.
Proste.
Co?
No ale on nie, on nie wychodzi z domu, to on nie wie.
<laughs> No bez kitu.
No.
Chuj to lubisz, chuj to lubisz, nie?
I, a, jesień, tak?
No.
A, no, okej. To prawda, lubię jesień. Widzowie, a nie możecie szybciej pisać na czacie? Co dopiero, dopiero musi mi to Kamilexxior podpowiadać?
No tak, no bo kurwa sam nie potrafisz.
Ale zamknij tą p***ę, kurwa, zwierzaczunio zajebany.
O, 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 boli, boli, ojcie, boli, boli cię, boli cię.
Boli to ciebie, stary, siedzisz na przeciwbólowych, ty kurwa jebana.
No boli, boli, kurwa.
Myślałem, że to klawiatura, kurwa.
Bo to jest klawiatura.
Nie, bo jest y trzecia litera.
Tylko jak się pisze?
Co to kurwa jest? No nie pisz, kurwa!
Dobra, dobra.
A!
A ja nie wiem, co tam pisze.
Kurwa, jak to się
Co ty
A?
pisze?
napisałeś, zwierzak bajwor, kurwa?
A,
Kurwa, board napisałem.
<laughs> Keyboard, keyboard!
Board, aj, zajebałem się.
Dobrze, no po angielsku. Właśnie, czemu nie narysowałeś keyboarda, debilu, takiego do grania? Bo to się dosłownie mówi, tak się nazywa to kurwa, keyboard. Nawet po polsku się tak mówi na to. I na końcu. Monety, mo... Co to kurwa jest?
Nie wiem, co to jest.
Pełny. Ja
to dobra,
Pełny.
Pełny.
pierdolę.
I chło... I ty jesteś
Ferguson znowu rysował.
Znowu
To Ferguson rysował.
rozjebany, nie?
Ferguson, ja pierdolę, nie.
Jebany, wyjeb...
Rozjebany jest, kurwa, nie?
Wyjebcie go.
Dobra, ale nie przejmuj, stary, Ferguson ma trzy dychy, nie? On jest stary. Co to jest? Ty, to jest pewnie to, co się trzyma przy sobie, kurwa.
O kurwa.
Ale on kurwa nie wie, co to, nie? On tylko pasztetową wpierdala.
<laughs> Ale co ty pierdolisz do mnie, chłopie?
No. No, nie, zapomniałem, że ty nawet nie wiesz, jakie jedzenie się robi, kurwa.
Co to jest, stary? Nutella, ja pierdolę, Nutella.
<laughs>
Pisaliśmy, no ale ja nie czytam, kurwa. Ziarno. <laughs> Cipka.
Nie, to nie jest awokado, bo wpisałem.
<laughs> Dobra. Zgnita cipa.
O! Sperma!
Dobra, mam cztery?
O kur... Cztery?
Dobra, jest. <laughs> Halo, słucham?
Dobra, mam. Halo!
Halo? Halo, słucham? Halo, słucham? Nie dosłyszałem? Ucho, ucho, kurwa, radar. Rysuję. Jakby to narysować? Tak.
Wolniej się nie da?
Zamknij p***.
Jest!
Kurwa jak...
Wygrałem, Kamil Leksior, wygrałem!
Nie!
Kurwa, mis jest jeden!
Co to? O ja pierdolę, ale jako drugi jeszcze zgadłem, kurwa.
Polska k***ą!
A.
Szybko żeś to kurwa zgadł.
No szybko ogarnąłem, jak już zaczął górne rysować, to
Pierdolę.
No co, zajebisty rysunek!
już mówię, o, sto procent.
O co ci chodzi? Dobra, no jestem trzeci, tak? Jestem trzeci, kurwa.
A jak gdzie?
<laughs>
A.
Siódmy, siódmy.
Nie, jesteś siódmy. Sześć liter, sześć liter. Rysujesz ty, kurwa?
O!
Ja pierdolę, ty. To pewnie jakiś kidos stary, dwunastoletni, co na tablecie stary klika i nie wie, co jest gwięć.
Hmm.
Co to kurwa jest? Sześć liter, widzowie.
Nie wiem, kurwa.
A, e, kurwa, to co się robi na tym. E, ko...
Pa...
Paleta?
Paleta?
Tak nie wygląda
No.
On widział kiedykolwiek paletę na
paleta, kurwa!
Ja pierdolę.
oczy? Czy...
No, niestety, ale po tym talencie, kurwa, będzie musiał szukać kurwa pracy na paletach.
Ty, ten, ten jaki szybki.
Niestety, to będzie musiał się nauczyć. Co to jest?
Ojeny, e, a.
Yy...
S, S, S. Nie no, Gong pisze tak.
Kurwa tylko.
Szkatułka przez U zamknięte.
Szkatułka.
<laughs>
Szkatułka.
No, no, rozgwiazda to jest.
Jak kurwa tak szybko?
No wpisałem właśnie, czekaj.
A, twój stary to jest.
K na końcu?
O, dobra.
A! Nie, jak to się pisze? Jak to się pisze? Jak to się pisze, kurwa? A Patrick, kurwa.
No wpisywałem Patry... A cy...
Patryk, kurwa, Patryk.
Ty napisałeś tak, Patrick, a potem Patryk.
Cy... Cyk.
Ja pierdolę.
Patryk.
No ty kurwa narysujesz coś?
A, no to nie znasz.
Zdecydujesz się, kurwa.
Ja pierdolę.
On co innego pisze, ty.
Co to kurwa jest?
A na my.
Ja pierdolę, jakie gówno.
Jest, dobra, łatwe.
Ja nie wiem, co to jest, kurwa.
Co?
No dozownik.
No dobrze narysował, dobrze narysował.
A.
<laughs> Jak to co?
Dobra, to też.
A! Kurwa!
A!
<laughs>
Napisałem slasha! Ja pierdolę! dziesięć liter, o kurwa. Żółta rzeka.
Co?
Oni se podpowiadają, kurwa!
No, oni kurwa chyba... A nie, chociaż...
Dobra, jest drugi.
A!
Łatwe, łatwe.
Ja nie
Co to jest?
Kurwa, to jest...
wiem, co to jest.
Ja myślałem, że to jest woda na górze! Niezła błyskawica, kurwa. Co to?
To jest, kurwa.
No co?
Wykupił pominięcie piosenki.
Legiamen! <laughs> Zajebisty!
Omegalu.
Zajebisty!
A, dobra.
No, no, no.
Zajebisty, kurwa.
No to L.
Ziomek.
Aha, dobra.
Logi! Lo, Logi!
No właśnie, ale to mi podpowiedziało.
Logi!
Lugia, Lugia.
Kurwa, dwa słowa zwierzak, nie?
sześć i trzy, widzowie. Najpierw sześć, później spacja i trzy.
He?
Co?
Siedzący tak.
<laughs> No ej, ten Word zgaduje wszystko, kurwa.
No dobra.
To jest jakiś człowiek, on ma, on ma, on ma cheater jak chuj, nie?
To jest cheater jak chuj.
No to jest, kurwa, mo, mo... A modlić się...
Modlić się.
siedem, widzowie, i sześć.
Czekajcie, bo to jeszcze nie to w ogóle, ale o.
<laughs> Gruby grubas. Szczypiornista.
<laughs> No, pierdolę, trochę mi nie wyszło, ale...
Co to kurwa jest?
Obcasy i szpilki. No to kurwa jest?
No dobrze myślałeś ogólnie, w tą stronę bym myślał. O, ktoś zgadł, zgadli,
Kurwa jest.
Ja, ja, kurwa, kudlarz.
zgadli, to dobrze narysowałem.
A wy, ja
A, wysokie, byłem blisko,
O kurwa.
pierdolę.
byłem blisko, wysokie.
Znaczy no dobrze,
Aj,
No okej, no
dobrze, dobrze.
wysokie, no.
dobrze narysowałeś.
No, zgadujcie.
No rysuj ku... No nie pierdol, no nie pierdol.
Easy.
Ja pierdolę, nie.
S?
Jest.
No ciekawe, że zwierzak pierwszy zgadł, kurwa.
A czemu mam?
No, bo jego narysowałeś.
<laughs> Bo ciebie, bo ciebie narysowałem, debilu, jebany.
Przecież czemu mam... A, o to ci chodzi. A, mega, mega.
<laughs> Niski, zajebiste, to było śmieszne, stary.
Śmieszne.
Tylko ciebie to boli, kurwa. Ta, ta, ta.
C, C, C.
Ta, ta, ta.